Patrz. Popróbuję sobie popatrz. Ojej, tak nie.
<laughs> Nie mogę się doczekać.
To nie źle życzysz.
Gdzie, gdzie popróbu- popróbujesz? W wannie?
Teoretycznie. No tak.
Aha.
Nie wiem, czy masz z jakimś innym rywalem tak nieudaną pasę jak z Pogonią. Akurat dożyjesz tego zwycięstwa z tą drużyną? Można zwątpić trochę.
Debiut w Ekstraklasie miałem zwycięski na Pogoni.
Czy według pana Robert Lewandowski mógłby być prezydentem naszego kraju?
A kto to jest? Nie przedstawili mi go.
Piłkarz.
Piłkarz? No to lepiej niech gania za piłką.
Cuando caiga la oscuridad, los eternos rivales se enfrentarán.
Nie martw się, nie musisz rozumieć hiszpańskiego, żeby poczuć hiszpański temperament.
El Clasico już dziś, godzina dwudziesta. Obejrzyjmy to razem tylko w Canal Plus. Zapraszamy.
Rafał Wolski
i Tomasz Ćwiąkała.
Nie oglądaj. Podziwiaj świat w każdym szczególe. Poczuj wszystko bardziej i mocniej. Nie oglądaj telewizji. Doświadczaj wszystkiego, co widzisz. Q L E D osiem K. Samsung.